Posyp tym swoje pomidory i ogórki, a odwdzięczą się ogromnymi plonami. Działa lepiej niż nawóz ze sklepu, a wszystko, czego potrzebujesz, masz w domu. Rośliny potrzebują regularnego dokarmiania, aby urosły zdrowe i obficie owocowały. Bez tego szybko słabną, liście żółkną, a plony są mizerne. Domowy nawóz jest nie tylko tańszy, ale też w pełni bezpieczny dla środowiska. Możesz go stosować nawet wtedy, gdy masz mały ogród lub uprawiasz warzywa w donicach. Do wiadra z pięcioma litrami wody wsyp jedną łyżkę kwasku cytrynowego. Dobrze wymieszaj, aż całkowicie się rozpuści. Kwasek cytrynowy lekko zakwasza glebę, co ułatwia roślinom przyswajanie ważnych składników odżywczych. Rośliny rosną szybciej, są bujniejsze i bardziej odporne. Dodatkowo pomaga ograniczyć rozwój patogenów w glebie. Dzięki temu ograniczasz ryzyko chorób grzybowych i poprawiasz kondycję całej uprawy. Takim roztworem podlej pomidory i ogórki. Wystarczy, że zrobisz to raz na dziesięć dni, najlepiej rano lub wieczorem, aby uniknąć poparzenia liści przez słońce. Spróbuj tej naturalnej mikstury i zobacz, jak pomidory rosną zdrowe i silne jeszcze przez długi czas.